Czy sztuczna inteligencja może zastąpić nas jako rodziców? Z tej strony Mati, zadbany tata. Dziś AI pomaga w edukacji, monitorowaniu zdrowia i nawet w planowaniu zajęć codziennych. Ale czy to nie odbiera nam roli jako rodziców? Jakie są plusy i minusy tego podejścia? Co sądzicie o samym AI w sobie? Ponieważ nie ma co ukrywać, tak jak dla naszego, powiedzmy, pokolenia dużym przeskokiem technologicznym i ogólnie zmianą stylu życia było wprowadzenie internetu i samo obcowanie w jakimś tam globalnej sieci. Tak teraz nasze dzieci też będą musiały się zmierzyć z, nie wiem, deepfake'ami, czy fake newsami, czy po prostu generowanymi obrazami, których niektórzy z nas nie są w stanie odróżnić od rzeczywistości. Jak myślicie, na ile jest to niebezpieczne, a na ile będzie to narzędzie pomocne? I co sądzicie o wykorzystaniu ogólnie AI w rodzicielstwie? To tyle ode mnie. Widzimy się jutro.